Siemaneczko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. No i co? Mamy kolejny odcineczek, ale dzisiaj nie będziemy sobie pykać zwykłych solówek. Stwierdziłem, że skoro mamy jakiś inny tryb, bliskie starcia, sobie pykniemy bliskie starcia, a nie tylko cały czas to solo, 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 solo. Tak jeszcze na początku filmu chciałbym wam bardzo podziękować za dzisiejszy strumyk, ponieważ kurde, aż wam pokażę teraz rezultaty z dzisiejszego strumyka, patrzcie to, proszę bardzo, proszę bardzo. Tyle mamy subów, tyle wszystkiego, jest zarąbiście mordki. Ale no co, bardzo wam dziękuję, ale do tego przejdziemy zaraz. I zapraszam do oglądania. Dobra mordeczki, także mam nadzieję, że słychać mnie dobrze, że jest wszystko git. No i co mordki, tak jeszcze na początku odcineczka, że tak powiem, chciałbym się w pewien sposób zareklamować. To znaczy w sumie bardziej to chcę wam powiedzieć, że na jutrzejszym strumyku będą customy. Pierwsze customy z widzami, także mam nadzieję, że wbijecie strumyk jutro rano. W sumie nie wiem, czy uda mi się wrzucić ten odcinek tak akurat w sobotę, ale dzisiaj mamy sobotę. I no, jutro byłyby customy. Także mordki, mam nadzieję, że wbijecie, mam nadzieję, że wbijecie, mam nadzieję, że sobie popykamy, będzie super zarąbiście. No i co? Będzie git, myślę, nie? Patrzcie to. Lecę za nim. Lecę za nim. Nie zdejmę go. O nie. O nie. XD. No, uznajmy, że tej pierwszej giereczki nie widzieliście. Ja sam w sumie nie wiem, o co tam się stało. <laughs> Nie no, oczywiście mordeczki. Nie było tej pierwszej gierki. Jak coś to, no, jak już mówiłem, zapraszam jutro na strumyk, na customiki. Pierwsze z widzami, mam nadzieję, że będziecie, ponieważ jutro potrzeba osób, także mam nadzieję, że wbijecie kurde na strumyk i że sobie popykamy. I a propos te gierki to są oddziały, a ja gram solo. Także raczej szanse mam bardzo małe. No bardzo małe, ale nieważne, zobaczymy. Może coś mi się uda pyknąć. Może coś mi się uda pyknąć. Jest tu gdzieś ktoś? Jest tu... Ktoś gdzieś tu jest. Tutaj. Szybko. Szybko. No nie wierzę w to. Szybko, go! Ej, ale to jest dobry tryb. Nie wierzę, 9-5 dostał. XD! Ej, no mordeczki, no tak być nie może, już powoli się denerwuję. Ten tryb jest zarąbisty, ale kurde, po co tu są te jakieś plecaki, znaczy jetpacki, ja pierdzielę. Ktoś ma na łeb? Nie no, mordeczki, kurde. Ja pierdzielę, musimy zabić, bo jak zaraz nie zabiję, to się chyba wścieknę zaraz, no. Gdzie tu jest broń w ogóle jakaś? Ja pierniczę. Skrzynka tu, pompa tu, pyk. Ogólnie szybkie pompy wnioskuję, że tu są najlepsze na te tryby, nie? Tak mi się wydaje. I teraz tak. I co teraz? O, tam jest typek. Biegniemy tam. Ej, tam są typki, bo to są w sumie oddziały, no tak. Zapomniałem.
Boom! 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 Ja pierdzielę, nie! Ej, no kurde ziomeczki, ja rozumiem oddziały oddziałami, ale ja tutaj nie mam ani jednego fraga przez chyba 4 albo 5 gierek. To jest coś nie halo. Kurde, nie no, jazda, przecież ja tu muszę zabić kogoś. Dawaj mi pompę w łapy i zara jadę na typków. Tylko że teraz będzie taki pewnie problem, że tutaj nikt nie poleci do mnie, nie? No, na pewno. Kurde, zarąbiście. Nieźle. Dawaj, dobrą pompę jakąś mi. Świetnie. Zarąbiście. O, jeszcze mam to coś. Ole, super. Skrzyneczka, pyk open. Dobra. Teraz lecimy dalej. Szukamy typków. Ja już nic więcej nie chcę. Kewik. Ja wypiłbym to. To się może przydać i ja lecę zaraz na typów. Słyszę gdzieś kogoś. Halo? Halo? Leży! Mam fraga znowu. W końcu. Dobra. Mam fraga. Pierwszego chyba. Dzisiaj. Kurde, biorę to. Biorę to. Ta pompa będzie dobra. Jako pierwsza. Pyk, świetnie. A, jest typ. Jest gościu. Szybko tam na niego mi dawać go. Ja pierdzielę, nie dojdę tam do niego, nie? Nim ja do niego dojdę, to już jest, będzie GG. Szybko. Chociaż patrzcie, cio, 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 cio. Jest, są typy. Patrzcie, będzie bitka. Będzie bitka teraz. O nie. Szybko, rura. Spieprzam. Bo nie dojdę. Gdzie jest strefa? Tak daleko jest strefa? No serio? Ja pierdzielę. Go. Go. Jest typek tutaj. Nie wierzę w to. Kurde, szybko. Szybko, go. Ja pierdzielę, tu już się klepią jacyś. Nie, no porobili mnie, kurde. Jak ja nawet nie wiedziałem skąd i gdzie, ale 14 miejsce, kurde, mordeczki. Miałem fraga na skład, a myślę, że to nawet nie jest jakoś łatwo tak zrobić fraga, kurde, tu. Ciężko nawet. Kurde, jak ktoś jest taki bambik jak ja, to serio ciężko. Tu ci latają wszędzie, o jacyś ja pierdzielę. Ale mordeczki!
Ja wam bardzo dziękuję za ten odcineczek, no jeżeli wam się taki odcineczek spodobał, taki bardziej humorystyczny, emocjonujący, u mnie emocjonujący, u was to bardziej się pewnie śmiejący ze mnie, bo ja to debil, nie wiem co odpieprzam. Ale mordeczki, ja wam bardzo dziękuję za ten odcineczek, jeżeli chcecie więcej takich odcineczków, takich bardziej głupawych odcinków, a nie takich poważnych solo, coś takiego, to piszcie w komentarzu, że chcecie więcej takich filmików, ja będę z chęcią dla was je robił, ponieważ serio, mi się spoko bardzo gra. Myślę, że wam też się spoczko ogląda, także co mordeczki? Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek, wpadajcie jutro na strumyk, na pierwsze customiki. No i co mordeczki, jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, miłego dzionka wam życzę i siemaneczko!